Auto mi zgasło z braku benzyny To nikt z tych ludzi się nawet nie zatrzyma, nie zapyta co się dzieje Czy cokolwiek ui ju, ui ju, ui. Miejmy nadzieję, że gościu kurde z benzyny zaraz do mnie przyjdzie Ale jedyne co mogę powiedzieć mordy Tankujcie auta jak widzicie, że jest rezerwa Żeby nie kończyć tak jak ja na środku skrzyżowania ee, Na awaryjnych Straszne. Także tak, no, trzeba być malikiem po prostu, żeby jechać na rezerwie i auto zgasło na środku skrzyżowania, a co najlepsze przy cmentarzu jeszcze. Więc nie wiem czy to jest jakiś znak podprogowy od siły wyższej, że mam się nad czym zastanowić. Że akurat pod zakładem pogrzebowym obok cmentarza mi stanęło auto. Jaj, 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 jaj. to chyba jakiś znak wujasz na pieniążku. Nic się nie zapowietrzyło układu. co ty gadasz? Eee, najlepsze jest to. Że stoję na środku skrzyżowania i, i, i ci ludzie, zamiast zobaczyć, co się dzieje, to po prostu trąbią. Więc ja chyba sobie po prostu wyjdę z tego auta i. i. <śmaks> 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 Pierdalaj <gry> Trzeba być albo kasztanem, albo po prostu malikiem, żeby do takiej sytuacji doprowadzić. Albo kaktusem. Kaktusowi to się zdarzyło na środku autostrady. powodowałem korek. Kurczę, <laughs> no tak patrzysz. Siemasz. masz Siema. A można foton? Dawaj, no. Dzięki. Trzymaj się. Rep. Dziękuję bardzo. Nie popchniemy go! Nie, nie da rady w sensie nie dość, że ślisko i wszystko, ale zaraz będzie gościu, bo mi po prostu ten. E, Weźmy z... jeszcze kogoś i popkniemy, to automat przecież, nie? Tak. Na neutralny się wrzuci i to popchniemy, co? Mówisz? No. Nie wiem, kurde, ja tak szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy to da rady, ale zaraz będzie gościu z benzyną, w sensie, bo mi po prostu no. szkoda było czasu dzisiaj i. No to wrzuć nam na neutralność. Nie, nie wrzucę teraz, bo go nawet nie włączę, wiesz Nie wrzucę na neutral Mordzia. Czemu? Bo nie, nie odpali nawet Ale na, na zgaszonym silniku żeby go. Nie, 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 nie da rady. Nie w sensie, da rady? Na parkingu jak jest zgaszony tylko Na neutralu nie włączę, ale jesteś chyba pierwszą osobą, która stanęła, także... No bo mówię kurna, ktoś by stanął się zatrzymał, chociaż za to... Ale to wszystko parówy są, więc wiesz. No dobra, Dzięki dobra, tak czy to tak Mordzia, miłego. Jak się nie da, to Czekam się nie da, dobra. A może się okazać, że gość, któremu dałem stówę, no po prostu sobie weźmie stówę i spierdoli. Też tak może być. Ale poczekam jeszcze chwilę. Oho, strażnicy Teksasu przyjechali. I odjechali. <śmienicza> kurwa, wielki zarobacz kurwa, wielki raper, zaisowany kurwa, bez <śmienicza> złybaku nie ma. <śmienicza> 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 Przynajmniej wycieraczki działają O nie kurwa też nie, sorry Ty zobaczcie młodeczki Jaki lifestyle tutaj niby Łańcuchy kurwa, ice'y Wozi się kurwa furami grubymi, a nawet na wachy nie ma <grym> Uju, uju. Dobra, no nic, no Czekamy, miejmy nadzieję, że człowiek, który wziął ode mnie stówę na wachę, Nie okaże się gościem, który po prostu wziął stówę i pojechał sobie Wierzę w istnienie jeszcze dobrych ludzi Tym bardziej, że no, nie mam na sumieniu nic takiego Co by mogło sprawić, że miałbym takiemu gościowi nie ufać ale stacja jest o tyle blisko, że jest około 150 metrów maks 200 A gościa nie ma już od około 7-8 minut Więc pytanie Czy on przyjedzie, czy on po prostu mnie w chuja zrobił Nie wiem, klimatyzacja mi nie działa Więc mogę chyba trochę siankiem się po prostu powachlować w międzyczasie Poczekać aż gościu przyjedzie I tyle mi zostało Ujjujuj. No nic, no czekamy. Czekamy. Będziemy robić sobie wachlarzyk w międzyczasie. Jest gorąco. <śmiech> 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 Czemu takie coś mi się musi kurde za każdym razem przytrafiać? To już nie jest pierwszy raz. Miałem takie coś już za dwa razy w życiu. Zawsze, zawsze twierdzę, że dojadę do stacji, nie muszę tego teraz robić. I tak to się potem kończy po prostu, no. Dziwnym. Czy to jest. Leci chyba co? Tak, bo mała dziurka jestem na końcu. Co powoli bardzo? Tak To najważniejsze... To że pewnie idzie. na benzynę przewidzieli bardziej We back <coughs> Także tak mordy eee, Tankujcie auta po prostu Jak wam się włączy już lampka To w głowie mi się włączy. Nie to. ignorujcie tego bezczelnie Tak jak ja to zrobiłem Myślałem, że będę mądrzejszy od sytuacji i sobie zatankuję już prawie, że tak powiem, przy miejscu, do którego mam jechać. Ale. nie bałagan spojrzałem. Czy się to. No zdarza się, no, no co ja mam powiedzieć? Jak, nie, no jak, tak. jak jest wina po mojej stronie. no. Dokładnie tak, zabrakło paliwa. Idzie już prawie koniec chyba co? Cały... No ja jeszcze trochę, tak, to niedługo Idzie, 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 idzie Jak się panu mogę odwdzięczyć? Nie ma sprawy no Na przyszłość proszę pamiętać kwieciarnia Sandra Zapraszamy po Kwie... Kwie... Kwieciarnia Sandra Zatarzamy bukiety weselne, świąteczne, urodzinowe. Róg Wulczyńskiej, z czym? Choracego. Z Z Horacego ksiaciarnia. Zbijajcie, Sandra, do pana. Darek i Renata. Zbijajcie do niego po kwiatki. Pan naprawdę mi uratował, że tak powiem, nie, sytuację. Nie, nie Bardzo panu dziękuję nie jeszcze raz. Prawie. Niech panu Bóg wynagrodzi to, jak pan nie chce ode mnie. To już nie ma nawet dalej dla dalej wiem że tam jeszcze jest, ale to jak odpalić ma to odpalić. Pali pan papierosy? W ogóle tak. E, papierosy pan pali? To dam panu swojej produkcji parę. Bo mam w bagażniku. Ach. Pan trzyma... Już moment, moment, moment. Pan trzyma te papierosy. Ten karnister można wyrzucić, bo to... Chyba, że Panu się to przyda. Nie, do niczego. A, kieszonki. Wyżej, wyżej, wyżej. Raz. Pięć. Dobra. Jestem panu mega wdzięczny. Spróbuję. Jak będę potrzebować kwiaty, Dobra, będę do pana uderzać, ale powinno chyba być dobrze. Zaraz zobaczymy. Jaj, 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 jaj. Jeszcze nie odpalił. Poszło. Bardzo panu dziękuję. Bóg zapłać. Wejju, yo, I'm back. <grywka> jej, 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 jej. No. Chciałem być mądry i cwany hmm. Czekajcie chciałem to rękawiczka. Podgrzejmy trochę, bo zimno w łapki się zrobiło. Także tak, Mordy, Was zachęcam do tego, żebyście tankowali normalnie auta nie bądźcie jak malik na ostatnią chwilę, że a uda się, a dojadę. Bo to się tak może skończyć. Więc tak. Dobra, mordy. Ew, awaria, że tak powiem, została rozwiązana. I życzę Wam wszystkim miłego dnia, wieczoru. Jak zwał, tak zwał.